O, ale pięknie.
No nie, nie mogłam się powstrzymać, jak ja zobaczyłam.
<laughs> Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i witam Was w moje urodziny. Dzisiejszy film będzie to relacja z moich urodzin. Dowiecie się, jak wyglądała impreza urodzinowa, jak wyglądały przygotowania. Dodatkowo przygotowałam kilka niespodzianek właśnie z tej okazji. Na razie jestem jeszcze w rozsypce, jak widzicie. Moja impreza zaczyna się dokładnie o 19:30. Nie tutaj, jeszcze w restauracji, więc jeszcze muszę dojechać. A jestem na razie bez makijażu, totalnie nieprzygotowana. Mam tylko włosy, ale są dzisiaj w Krakowie takie korki, że nie dałam rady po prostu być tutaj wcześniej, więc szybko się ogarniam. Będziecie widzieć ta przygotowanka, ubieram i jadę na miejsce, żeby po prostu się nie spóźnić. No a jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem, żeby nic Was nie ominęło.
Co tam, gotowy David? Na melanż, potężny melanż?
Melanż ostateczny.
Ostateczny?
No, <laughs> dokładnie to miałem powiedzieć.
A najlepsza ciekawostka jest taka, że tutaj kiedyś pracowałam. Eluwa! No i wiedziałam, że tak będzie, że ja się spóźnię na swoje urodziny, na pewno. Hej.
Cześć, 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 cześć.
Wiecie, nie uciekło.
Gratulacje,
Haha,
Dziękuję bardzo.
gratulacje, gratulacje, Karol.
dzięki wielkie, cześć, cześć.
Wszystkiego najlepszego. Ale prezenty w środku, bo zimno.
Dziękuję bardzo. Dobra, dobra.
Oprócz tego, że tam, ale to nie będziemy ci pokazywać. Kupiliśmy karmę ze sklepu japońskiego,
Wiemy, że lubisz słodycze.
O, nice.
a różne ciekawe słodycze po prostu.
Dzięki. Super, super. Bardzo wam dziękuję. Ta miejscówka oczywiście nie jest przypadkiem. Orzo Kraków. Bardzo dziękuję za zorganizowanie imprezy, a jeszcze bardziej dziękuję Kamilowi, ponieważ Kamil, który jest właśnie menadżerem, wcześniej mnie tutaj jakieś 4-5 lat temu zatrudniał i co śmieszne, na początku był moim szefem, a teraz jest po prostu kumplem i zaproponował mi pomoc w zorganizowaniu imprezy, więc ja się tak strasznie ucieszyłam, bo uwielbiam tą miejscówkę i często do niej też przychodzę i uwielbiam jedzenie tutaj w Orzo, bo jest po prostu najlepsze. Na razie stoją przekąski, ale wszystko się powoli rozkręci. A tutaj specjalnie dla mojego już narzeczonego Karola jest fontanna z białej czekolady. Karol uwielbia białą czekoladę, więc od razu o nim pomyślałam i specjalnie dla niego jest fontanna z białej czekolady, no i oczywiście też mlecznej czekolady.
No mocno.
Fajnie? <laughs> No to ekstra. No chodź, chodź, Dawid, wiem, że to damska toaleta, ale muszę ci pokazać. Nie dość, że mamy muzyczkę w toalecie, mamy jeszcze koszyczek pomocnika. Bo zawsze jest taki moment podczas imprezy, że po 2-3 godzinach włosy są oklapnięte, nie mamy szczotki, wszystko szukamy i tak dalej, i tak dalej. Więc zrobiłam zestaw pomocnika. Dezodorant, szczotka, gumy do żucia, żeby się odświeżyć i różne takie pierdółki. Chyba wam już wszystko pokazałam, a teraz czas, żeby zacząć imprezę.
Wszystkiego najlepszego. Już składam na twoje rączki.
Dziękuję Ci bardzo, Krzysiu.
Po drugie, ogromne gratulacje.
Dzięki wielkie.
Wiesz dlaczego?
Dziękuję bardzo.
Wiesz dlaczego?
Wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie umiem życzenia.
Ja też, ale zawsze lecę na freestyle, zawsze.
Gratulacje, gratulacje, gratulacje po pierwsze i wszystkiego najlepszego. Tak się cieszę. Cieszę się bardzo twoim szczęściem.
Dziękuję bardzo. To dzisiaj się wybawimy.
Proszę bardzo. Oby nie, ja dzisiaj spokojnie. Ja dzisiaj ubrałam się elegancko, dzisiaj jestem elegancka.
Dobra,
Co, chociaż zobaczymy.
Prezencik od nas, raz jeszcze wszystkiego najlepszego.
Ale macie kącik, a nie potrzebujecie więcej. Cześć.
Wszystkiego najlepszego w ogóle. To mamy lampy i specjalnie odwróciłyśmy światło w tamtą stronę, żeby nie raziło w trakcie
O, dobra, no to super. Czyli wszystko macie?
Tak, wszystko jest. Czekamy na pacjentów.
Dobra, to zgłosiło się 12 osób.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
Dużo zdrówka, szczęścia, spełnienia marzeń.
Mamy prezent, aczkolwiek wykonanie to było Oli. Wszystko sama malowała.
Serio?
Tak. I do tego jeszcze bardzo drogie wino. Strasznie drogie.
I bukiecik trzymaj jeszcze.
Bukiecik też strasznie drogi.
Święta Trójca to też mamy wspólny prezent.
Tak.
Proszę bardzo.
Nikt nie chciał się dorzucić, więc mamy zajebiście do fajnego szampana i coś z biżuterii.
Dzięki, dzięki, dzięki. Dziękuję wam bardzo.
No.
Nie, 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 chłopaczy. Nie, nie, to jest...
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. To się teraz na pewno speszę. Co byś ty zrobił?
Dawaj. Taka?
Ale śliczna.
Taka?
No, mega ładna. Bardzo dziękuję. Jest idealna, ale jest za droga i jest strasznie...
Ale to torebka marzeń twoja, tak?
No jest, no.
No właśnie.
Stresuję się trochę. Bardzo wam dziękuję, że przyszliście, to jest najważniejsze. Mam nadzieję, że wszyscy się będą dobrze bawili. Mam nadzieję też, że wszyscy tutaj trzeźwo nie wyjdą z tego lokalu i mam nadzieję, że się wyczołgacie tutaj jakośkolwiek. I bardzo proszę sobie wybrać danie, ponieważ o 21:30 wszyscy zjemy, mam nadzieję, razem. No. Tutaj barmani są do waszej dyspozycji. Jeżeli tylko skończy wam się drineczek, to proszę zapraszam po kolejnego. Kamil, ty tego nie słyszysz oczywiście. To zaraz będzie fotobudka, żebyście mogli sobie zrobić pamiątkowe zdjęcia dla siebie i zabrać sobie do domku. Ale zanim jeszcze będzie, to musimy szybko zrobić pamiątkową fotę na ściance, bo się zaraz zmyje.
Jakiś 100 lat, nie? 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Hej! Pomyślności nigdy nie zagaśnie! Chwała wielkiej ekipie! Chwała!
To się odpierd... A mogę z piłki?
Możesz, pewnie.
Tak?
No pewnie.
Zdrówko, brudy, wcale nie rozmawiamy o piciu alkoholu.
Odważny ruch.
A jak się bawisz, dobrze?
Tak, no super. W ogóle to będzie mój pierwszy tatuaż.
Serio?
No.
Serio? No. Oj, to zajebiście. No i to trochę się tak czuję wyróżniona, że na moje pierwszą
No, właśnie tak stwierdziłam, że no dobra, jak chcę moją rodzinę, to zrobię.
A jaki robisz?
Taki napis purpose, czyli że cel i tutaj będę robiła.
O, ładnie.
No.
To fajnie. Ej, zajebiście, wszyscy robią dziarki. W ogóle tutaj jest profesjonalne studio tatuażu, jest Tapci. Tapci mi robiła tą dziarkę, tego motylka pięknego też mi robiła.
O, ten motylek mega ładny, Się zastanawiałam, ale mega ładne są te motylki.
tak, mega. No to Tapci mi wszystko tutaj dziarała, więc tutaj nie jest w przypadku, nie jest w przypadku. Tak?
Profesjonalny studio tatuażu, bo dziarkę robi sobie profesjonalny Przemek.
Profesjonalnie, profesjonalnie. Na moich urodzinach jest kilka rzeczy, jak mogliście zauważyć. Jest miejsce do dziarania i tutaj domownicy sobie robią dziarki. Mega się z tego cieszę, bo w sumie to jest taka fajna, fajna aktywność, że ktoś może sobie zrobić na urodzinach tatuaż. Oczywiście później nie przesadzając z alkoholem. Też mamy miejsce do robienia zdjęć, polaroidów i mamy też księgę, gdzie goście mogą wklejać życzenia, zdjęcia i w ogóle jest też fotobudka. Ale co najważniejsze, stwierdziłam, że dostaje się dużo kwiatów na urodziny. Ja tak czy tak dostałam całkiem sporo kwiatków, ale to jest to, o co się rozchodzi. Powiedziałam moim gościom, że jeżeli mogłabym im zaproponować jakiś pomysł na prezent, że nie muszą kupować żadnych większych prezentów i żeby zamiast kwiatów lub takich właśnie większych prezentów kupili po prostu karmę dla zwierzaków ze schroniska. Więc jutro będę zawozić zwierzakom tą karmę, no i wspieramy schronisko.
Idę na siku! Wróćcie to do odcinka.
Mamy zajebisty pomysł.
Nie, nie mówimy, powiem zaraz.
Nie, możemy powiedzieć. Ja dziaram Nowciowi z tyłu nogi, on mi i nigdy nie patrzymy co. Nigdy nie będziemy wiedzieli co.
I im dłużej to, żeby jak najdłużej się nie dowiedzieć.
Nie, proszę was, jeżeli to oglądacie, żeby nikt nie zrobił TikToków z tego, nic, żeby nic na nas nie doleciało.
Ej, zajebiste to jest.
Stopę patrzysz Patrzysz na stopę czasem.
Ej, zajebiste.
Tutaj, Ja tu mam jakieś gówno, bo mi wyrosło i nie widzę tego w ogóle.
Ej, Zajebiście.
Robimy zdjęcie do Krzychem, wchodzimy z Krzychem na byka.
Nie, dawaj ty.
Ale potem ty, potem ty.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, teraz Krzychu jeszcze.
Jeszcze ja mogę? Ciągnąć.
Tu kiedyś siedziały cztery.
No to mordo! Jak w Ronaldo, patrzcie.
3, 2, 1.
Musisz trochę przesunąć do góry. <laughs> No wiesz, no bo ty patrzysz, to właśnie obiekt jest niżej. Rozumiesz?
Nie.
Ty nie widzisz tego, co?
Ty patrzysz przez tą szybkę.
No i co? Dobra, pierdolę!
Robimy właśnie dziarkę. Będę robić kolejną. Tym razem ze ścisą. Fajne. Może na mnie zabije. To robimy.
Ale masz dziarę, ale jesteś szalona.
Groźna, taka, że szok, co?
Niezła. Szaleństwo.
Dziękuję pani.
Dziękuję serdecznie.
Zmiana mała planu, zmiana planu. Nie możemy pokazać tej dziary na filmie. Będzie zamazana, w sensie nagrywaj. Bo by ludzie nam zaspoilerowali. Nie może...
Nie nagrywać?
Nie, nagrywaj, ale zamazcie w filmie.
Ale ufamy wam ludziom, bo jak oni nie wyjdzie...
Wy będziecie widzieli, ale ludzie na filmie, nie, bo by nam wysyłali i by nam spoilerowali.
Ej.
A my nigdy się nie możemy dowiedzieć, jaką mamy dziarę. Robimy sobie tu, pod pośladkiem, to nigdy jej nie zobaczymy. I Nowciu do końca życia nie będzie wiedział, jaką ma dziarę i ja do końca życia i nawzajem sobie dziaramy.
Wypier... kurwa! Na pewno on sobie nie robi tatuażu z kurwa. Ma ich 100 tysięcy i nie zasługujesz, kurwa. Zrób miejsce dla ludzi, którzy zasługują, nie? Kurwa. Miałbyś na tyle czelności, nie? Ja to śmieję się. Zrobiłem taki żart, przepraszam już. Manchester United! Nie, ale Manchester United zajebisty.
Nie działaj. Działa.
Dawaj, kamień papier, kto pierwszy, no. Ja pierwszy dziaram. Ej, ale mu współczujemy, nie Kasia? W chuj. Takiego będziesz miał babola.
Zrobię sobie z tobą zdjęcie, jak będziesz dziarany. Zrobię tak.
Ja pier... Masz Wi-Fi, bo mi nie działają szachy.
Zajebiście jest, Nowciu. Mega, mega, mega się jaram, że masz taką dziarę.
Zapomniałem już, co robimy, szczerze mówiąc.
No mało piłeś, ale może to lepiej.
Jeszcze troszkę poprawimy.
Jeden strzał, co to jest?
Chwała ekipie.
Ale w Pawlekach byście sobie zrobili to samo.
Gratulacje. Ale fajna, serio, mega się jaram.
Ja też się jaram, że nigdy nie zobaczę, mam nadzieję.
<laughs> Ta linia jest w stylu...
Wszyscy wiemy, o co chodzi.
Tak, w stylu tego, co tam właśnie jest. <laughs> Zwariowałaś?
Nie,
Słyszałeś?
On nic nie słyszał, nie ma szans.
Tak! Ja robię. Nie wiem, czy wiesz, ale przed chwilą Ola prawie zdradziła tatuaż. Znaczy, właściwie to powiedziała, co to... On... Ale nie słyszałeś na szczęście.
Nie, głośno powiedziałam, ale...
Ej, a Paulina ma pierwszą tatuaż w życiu, tak? Zajebiście. Pierwsza dziara w życiu, stary.
Ale nie boli, myślałam, że to bardziej będzie bolało.
Nie jestem najlepszy tatuaże. Chociaż nie wiem, nigdy nie robiłem. <laughs>
Ja nie zapomniałeś, jak
Problem jest taki, że ty pijesz, a Karol nie.
No jest troszeczkę.
Ten przywilej.
Najbardziej właśnie się boję tego, że to bardziej przekminiłeś niż ja, chociaż może się wydawać, że moje jest bardziej przekminione niż twoje. Ale nie wiem. To jest na bank zygzak.
Może jest. On mi wydziera na przykład gówno. Ja mu zrobiłem taką fajną dziarę.
Słuchajcie, to jest mój pierwszy kurs prostaty. <laughs> Słuchaj. Albo dostałem dwie... Dobra, nieważne, nic nie mów, nic nie mów.
Nowciu właśnie powiedział, że ma dwie prawe rękawiczki i on ma mi dziarać.
Aha. Da radę, widzisz? Popatrz, jaki jest ogarnięty. On to jest tatuator.
Ja.
No, czy dziarałeś kiedyś kogoś?
Nie.
O kurde.
Dawaj kur...
A! A! Co tak mocno?
Teraz musisz poprawić, bo myślę, że nie wbiło jeszcze.
W ogóle się nie wbiło prawie, musisz poprawić. Ty ładnie ten! Jak ty ładnie rysujesz, kur... Co jest grane?
Co to jest za
Przetrzyj, przetrzyj!
No.
Już? Nie, jeszcze nie!
Wbiło się? Jest git czy nie?
Nie, za mało, trochę za mało.
Nie, musisz głębiej.
Ja.
Nie rozśmieszajcie go.
Nie rozśmieszajcie mnie, takie miało być na początku. Jest git?
No, dobrze jest.
Jest git!
Git! Git, git!
Już?
Tak.
Zajebiście!
Mogę zdjęcie z tym?
Dawaj.
Cieszyłbyś się z takiego, jakbyś
Też bym mógł taką dostać, wcale bym nie posłuchał.
Też. Możesz mi zrobić, zrobimy sobie teraz taką? <laughs> Wydaje mi się, że to trwało mega szybko, a twoje trwało mega długo. I się boję, bo ja bym się coś takiego łatwego, kurwa. Weź co ja mam.
Za kilka dni zapomnimy w ogóle, że mamy tam tatuaż.
Tak, tak. Nie, ja tak jutro nie będę pamiętał rano. <laughs>
Znak, znak, znak.
Wszyscy na parkiet, zapraszam!
Tutaj mamy szwedzki stół.
Za 500
Powiedziałabyś na nockę o mnie.
Aha, aha.
Mógłbym ci kupić bardzo ładną sukienkę.
Czasami jestem w porcie, w portfelu nigdy nul. Nigdy nul.
Rudy, co z tobą?
Dawaj, dawaj, kucaj!
Jazda!
No i dobra, dziękuję bardzo.
Pomyślności nigdy nie zagaśnie!
No i super!
Niechaj żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Hej! Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam!
Dziękuję bardzo, a teraz trzeba banie się napić dla wszystkich i torcika pokroić.